Hej. Nie lubię za bardzo Dawida Podsiadło. Natomiast nie rozumiem sensu jego piosenki Trójkąty i kwadraty. No bo to jest nie bez sensu. Znaczy, czy ktoś z was rozumie w ogóle sens tej piosenki? Znaczy no, trochę powiedzmy, że tu chodzi o jakąś miłość czy coś. Sama nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, słuchajcie najpierw. Stoję na drodze, nie widzi mnie tu nikt. Po lewej stronie leży samotny kij. Podnoszę głowę nad jazdą rzędnych chmur. Słońce horyzont, na sznurku ciągnie w dół. To jest już dla mnie niezrozumiałe, no bo on stoi na drodze i nie widzi go tu nikt. Ale skoro nagrywa ten teledysk, to jak go może nikt nie widzieć? Po lewej stronie leży samotny kij. No tak, może być w lesie, może być na drodze stoi. Dobra. No i leży sobie patyczek. Podnosi głowę, podniósł głowę i zobaczył rzędy chmury. <laughs> Jakaś zachmurzenie jakieś. Słońce horyzont na sznurku ciągnie w dół. Czyli że słońce se spada, czy horyzont spada? <laughs> Bo ja już nie wiem. Dobra. Wiszę nad ziemią centymetr albo dwa. Zazdrość i nienawiść, jak mrówki błądzą wśród traw. Zamykam oczy i liczę do 13. Nim zajdzie słońce, tęsknić za tobą będę znów. A wisi nad ziemią centymetr albo dwa. On lata? Czy on stoi na jakiejś tej podwyższeniu? Nie wiem. Zazdrość i nienawiść jak mrówki błądzą wśród traw. No dobrze, ktoś go tam nienawidzi albo on jest zazdrosny o coś i kogoś nienawidzi tam. Zamyka oczy i liczy do 13. No dobra. Zamknął oczy, policzył do 13 i nim zajdzie słońce, tęsknić za tobą będę znów. Ale jaki to ma sens liczenie do 13? W tym, że on jak zajdzie słońce, to będzie za nim tęsknił. Jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur, spadam kulami gradu, to Topnieje u twych stóp. Dobrze. Jak para zmienia stan. Stan skupienia, ciekły <laughs> i gazowy. Nie, no dobra. <clears throat> On jest w jakimś tam stanie, jest w złym nastroju. Unosi się do chmur. Jego miłość go unosi do chmur, czy coś? Spadam kulami gradu, topnieje u twych stóp. No i co? Spada i topnieje. No dobra, grad pada, fajnie. Ale nie rozumiem sensu tej piosenki, naprawdę. Stoję na drodze, nie widzi mnie tu nikt. Spuszczam ze smyczy każdą męczącą mnie myśl. Gwiazdy formują trójkąty i kwadraty. Dziś je w kieszeniach będę do ciebie niósł. <clears throat> No dobra. Znowu powtarza się motyw z pierwszej zwrotki. Stoi na drodze, nie widzi go tu nikt. Spuszcza ze smyczy każdą męczącą mnie myśl. No, może jakieś myśli go męczą odnośnie tej dziewczyny i on nie ma siły już i każe wypierdalać? Gwiazdy formują trójkąty i kwadraty. On to nieźle przekalkulował. To by musiało być. Ja oczywiście nie chcę tutaj nikogo obrazić, od razu mówię. Dzisiaj w kieszeniach będę do ciebie niósł. No to chyba chodzi o to, że zrobię dla ciebie wszystko, coś takiego. I tu jest, jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur, nic nie zatrzyma mnie, powiedz tylko, że chcesz, będę twój. Czyli tutaj jest coś takiego, że on ją kocha, ona go nie kocha i on na nią czeka, żeby powiedziała mu tak i będzie jej. Coś takiego. Jak macie jakieś inne wyobrażenia co do tej piosenki, to proszę piszcie w komentarzach.